Tusk to najgorszy premier w historii.
Tak. Tuskowi życzę zdrowia przede wszystkim. Niech sobie odpoczywa na emeryturze. Dla mnie osobiście on jest szkodnikiem, który Polsce szkodzi, a nie pomaga. Jakiekolwiek by miał w tym zakresie intencje, to ja odczytuję je jako wrogie Polsce.
Panie pośle, czasami zadaję sobie pytanie, po co mi ta polityka?
No, do realizowania swoich potrzeb, co najmniej intelektualnych.
Ale panie pośle, prosimy tak albo nie.
No ale jak odpowiedzieć na to tak albo nie?
No czy w ogóle zadaje sobie pan takie pytanie? Czy ma pan czasami wątpliwości?
Tak.
Telewizja Republika jest bardziej obiektywna od obecnego TVP.
Tak.
Prawdziwy mężczyzna powinien odbyć służbę wojskową.
Tak.
Produkuje najlepsze piwo w Polsce.
Oczywiście.
Tusk to najgorszy premier w historii.
Tak.
Gdyby nie polityka, byłbym jeszcze bogatszy.
Tak.
Ziobro był najlepszym ministrem sprawiedliwości.
Nie.
Polska powinna jak najszybciej wyjść z Unii Europejskiej.
No i tu mam kłopot, ale myślę, że tak.
Z każdym politykiem byłbym w stanie podzielić się wielkanocnym jajkiem.
Tak.
Otóż, szanowni państwo, to były nawet z Tuskiem, który zresztą znajduje się tu na telewizorze, zaraz obok posła Jakubiaka, szanowni państwo.
Nawet z tym Tuskiem.
Tak troszeczkę za nim.
To jest charakterystyczne święto.
A tu jeszcze w tle premier Morawiecki przemawia, także mamy pełen zestaw.
No.
No i w kontekście też tego, jaki jest odbiór społeczny pańskich programów, pańskich wywiadów, bo też pan prowadzi własny program Nocna Polaków Rozmowy. Czyta pan komentarze?
Czytam. Czytam. I same są grzeczne i uprzejme, bowiem od 5 lat to robię. Co prawda na YouTubie jestem od niedawna, dosłownie od niedawna. To powiem, że po prostu nie znoszę chamstwa, więc jak się ktoś brzydko zachowuje, to go chlastę od razu i tyle. Więc nie ma szansy powtarzania swoich wad wychowawczych. A u mnie i do mnie dzwonią ludzie uprzejmi, po prostu dobrze wychowani. Mogą się różnić w różnego rodzaju moich poglądach, natomiast z całą pewnością wspólnym mianownikiem jest dobre wychowanie, co jest synonimem polskości.
Tutaj jeszcze patrzę, pani Wioleta dopytuje, czy pan zamierza to jajko zjeść z premierem Tuskiem, czy nim rzucić?
<laughs> Dobre pytanie. <laughs>
Ważna odpowiedź, bo to też nie doprecyzowaliśmy.
No. Nie, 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 nie. Nie, ja Donaldowi Tuskowi życzę zdrowia przede wszystkim. Niech sobie odpoczywa na emeryturze, natomiast wolałbym, żeby on... Ja myślę, że on jest dobrym dziadkiem, on myślę, że jest dobrym ojcem. Myślę, że że on ma jakieś zalety, natomiast jesteśmy w polityce i niestety dla mnie osobiście on jest szkodnikiem, który Polsce szkodzi, a nie pomaga. Jakiekolwiek by miał w tym zakresie intencje, to ja odczytuję je jako wrogie Polsce.
Też szybko, zanim przejdziemy do tych komentarzy od widzów, które przygotowaliśmy dla pana, pozdrawiam pana Roberta, który napisał, że skrył się w lesie przy ognisku, by mieć spokój oglądać transmisję, więc to jest wybitne poświęcenie, muszę przyznać.
A jak z internetem, zapytam?
No widocznie dobrze, to jest nowoczesny polski las, panie pośle.
<laughs> Czy to nie jego robota było? <laughs> Boże, ale to powiem temu panu w lesie, że akurat to by był ostatni pomysł w lesie przy ognisku oglądać YouTube'a z Jakubiakiem <laughs> i na gońcu.
To jest nowoczesny polski las. No i mówimy, to jest wielkie poświęcenie.
No to naprawdę, naprawdę.
Doceniamy, doceniamy, doceniamy.
Dziękujemy bardzo.
I przejdziemy do komentarzy widzów, do tych miłych, niemiłych i różnych. Pani Barbara, teraz też się powinno Państwo wyświetlić na ekranie. To od czego jesteście w tym Sejmie, jak nic nie możecie zrobić? Naciskajcie na Tuska w sprawie CPK. On jest jeden, a was jest wielu.
CPK będzie. Takie mam wrażenie. Dlatego, że właśnie naciskamy. Dlatego, że proszę Państwa, to nie my politycy, bo my tylko orężem jesteśmy w waszych rękach. Natomiast prawda jest taka, że społeczny nacisk przy pomocy lewicy, co ciekawe, na CPK i cały ten szprychowy, czy jak go tam nazywają, gwiazdowy system kolejowy, prawdopodobnie powstanie. No, co mnie osobiście bardzo cieszy. A i naciski amerykańskie oczywiście.
Tak, plus to jest oczywiście to stare zagadnienie, po co opozycja w Sejmie, tak, skoro nic nie może, więc tutaj myślę z tego komentarza.
Nie no, większość, no ale to jest tak, że w niektórych rzeczach naprawdę udaje się co nieco zrobić. Dlatego też ja nie mogę zamykać się we własnej bańce i powiedzieć, że się jajkiem z Tuskiem nie podzielę. Otóż ja jestem politykiem i ja powinienem się z nim podzielić jajkiem po to, żeby go przekonać do kilku rzeczy co najmniej. I szczerze mówiąc, polityka na przykład dziś doszła do nas straszna wiadomość. Pan Romuald Miller, poseł Platformy Obywatelskiej, przeze mnie bardzo szanowany lekarz, zmarł nagle w nocy. No i zamierzam pójść na jego pogrzeb. Bez względu na konotacje polityczne zmarł bardzo porządny człowiek, mimo że był w Platformie Obywatelskiej. Co ja w ogóle politykę traktuję tak, że to nie jest skala biało-czarna czy zero-jedynkowa. Ja po prostu posłów traktuję jak ludzi. Wszystkich, jakiekolwiek nie mieliby poglądy. Dlatego, że moją rolą jest przekonywać do moich racji, a ich rolą jest przekonywać mnie do swoich racji. Na tym parlamentaryzm polega, zapominają co niektórzy.
Natomiast jest tak grono takich posłów, z którymi nie za bardzo chcę rozmawiać, ale wydaje mi się, że każdy ma tych takich, od razu się wie, czy się lubi, czy nie. Jakiś coś jest takiego, nie? Że jest gość, przechodzi obok ciebie, już go nie lubisz. Jeszcze nie wiesz dlaczego, ale już byś mu przyłożył.
Zanim przejdziemy do tych posłów, których pan nie lubi, też przesyłamy oczywiście wyrazy wsparcia i kondolencje dla rodziny posła Rajmunda Millera, który zresztą no, miał niestety do czynienia, tak, walczył z chorobą nowotworową, no a właśnie zawodowo był lekarzem.
No to tacy posłowie też są. To. Millera. No, tragedia.
Ale przejdziemy jeszcze do pytań naszych widzów, bo tutaj też czytamy oczywiście cały czas na bieżąco Państwa komentarze i na czacie, i potem ten czat na żywo i sekcję komentarzy. Użytkownik Iri, taki jest tutaj nick. Panie Jakubiak, co pan opowiadasz o tej wielkiej przyjaźni z USA? To, co pan mówisz, to jest ściąganie wojny na teren Polski.
Ale kto mówi o jakiejś przyjaźni? Tutaj jest tylko sfera interesów. Jak pan ma gdzieś z tyłu głowy lepszych koalicjantów, mówię tutaj o zagrożeniu wojennym, czyli ja mówię tylko i wyłącznie o tym, że Amerykanie to są fajterzy, podobnie zresztą do naszych, którzy już razem walczyli w Afganistanie, w Iraku i tak dalej. Amerykanom z Polakami dobrze się na polu walki, że tak powiem, współżyje. No to chcę powiedzieć, że nie ma innych sojuszników poważnych w Europie. No kogo, pytam? No kto? Litwa, Łotwa, Estonia, Słowacja, Czechy, kto? Niemcy? <laughs> Rany boskie, no. Dajmy spokój. Tylko i wyłącznie Amerykanie są dzisiaj zdolni właśnie nie wojnę, a pokój zapewnić w Europie. Bo Ameryka zazwyczaj wchodzi zamiatać. Po tym, jak Niemcy własne porządki w Europie robią. Więc myślę sobie, że tym razem Amerykanie nie dadzą się wyrzucić i znaleźli partnera w Polakach i super, naprawdę. Ja chcę panu powiedzieć, że powstał taki projekt niedawno, bo rok temu, kopuły europejskiej, przeciwlotniczej kopuły, nie? Coś jak żelazna kopuła w Izraelu. I proszę pana, jak się Niemcy dowiedzieli, że Polacy zakupili najnowocześniejszy radar na świecie, najnowocześniejszy, armia amerykańska ma prototyp. My mamy już pierwszy seryjny radar jako pierwsi na świecie. To jest w ogóle high technologia, to jest tajne specznaczenia. I proszę pana, jak się Niemcy o tym dowiedzieli, to już odstąpili od <laughs> swoich planów, bo oni chcieliby się przyłączyć do polskiej kopuły. Więc to jest właśnie definicja współpracy z Niemcami, geszefciarzami. Im nie chodzi o to, żeby Polska była wolna, czy tam im nie przeszkadzają Rosjanie. Ich geszefty się liczą. No a Moim jedynym interesem jest Rzeczpospolita i interes Rzeczpospolitej, więc jeżeli to jest tak, że Amerykanie dzisiaj stacjonuje tutaj około 12-15 tysięcy żołnierzy amerykańskich, a sprzętu mamy już dzisiaj przerzuconego do Polski na cały korpus pancerny, no to ja chcę powiedzieć, że oni tu nie przyszli Polski podbić, tylko Polski bronić przed agresorem, który niewątpliwie zbroi się po zęby, to chyba pan wie.